Premier daje się zaatakować niektórym grupom politycznym, a i tak za chwilę wszyscy wrócą do niego, bo będzie jedynym obrońcą, przepraszam, że tak powiem, białego człowieka w Polsce, normalnego człowieka, który chce normalności
Co to znaczy białego człowieka i normalnego człowieka?
poza wariactwem.
Dość osobliwe sformułowanie, panie ministrze.
No, nie, to jest dużym dystansem.
To proszę go wyjaśnić, bo nie wiem, co pan miał na myśli dokładnie.
Poza tym, poza wariactwem, wie pan, normalny człowiek.
Ale to Donald Tusk będzie bronił białego człowieka, jak pan ujął? W jakim sensie?
Tu nie chodzi ani o kolor skóry, ani o nic negatywnego. Normalnego człowieka będzie bronił.
Ale kim jest normalny człowiek, a kto jest nienormalnym człowiekiem?
I ten, który nie chce wariactwa, ten, który nie chce w Polsce czarnej sotni, ten, który nie chce, żeby na przykład rolnikom mówić, już panu mówię, już panu mówię.
Ale to chwileczkę, bo porównał pan Prawo i Sprawiedliwość do Czarnej Sotni. Jak rozumiem, wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, to chciał pan powiedzieć, są nienormalni, a Donald Tusk będzie bronił tych normalnych?
Ja nie mówię o ludziach, mówię o politykach.
No a o kim?
Panie redaktorze, nie porównujmy ludzi zwykłych, którzy nawet głosują na Prawo i Sprawiedliwość, do polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy...
Ale to ja już się pogubię, panie pośle. To kto jest tym białym człowiekiem, normalnym człowiekiem, który wróci do Donalda Tuska?
Z jednej strony to są grupy polityczne, które dzisiaj trochę fikają, podskakują. Premier Tusk jest spokojny o to.
Ale mówi pan o koalicjantach?
Między innymi. A gdzie pójdą? Wie pan, i premier Tusk, i ja jesteśmy o to spokojni. A gdzie oni pójdą? A co oni zrobią? Nie mówię tego ani z żadną pychą, ani z żadnym jakimś wielkim takim przekonaniem o naszej wielkości, tylko mówię o normalnym czymś.